Może.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście ukochanej serii waszej z Gothica, w sumie jednej serii póki co.
Ludzie zawsze gadają.
Mamy dzisiaj trzeciego października, a my rozpoczynamy kolejny odcinek z Gothica.
Tak długo W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Także się tam zrymowało leciutko. Um, no co, no i co, no i co, ciśniemy. Coś z tego co dostaliśmy jakieś rzeczy takie nic nieznaczące, bo dostaliśmy jakieś, no właśnie, lekki miecz strażnika i jakieś tam jedzenie głównie z tego poprzedniego odcinka, o czym mówiłem, z tego łupu, tak?
Musisz uważać na to, W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Dość tej paplaniny.
Czyli tam dwadzieścia, dostaliśmy dwadzieścia jeden przedmiotów, właśnie ten miecz, właśnie ten miecz ym, i
To się chyba nigdy nie skończy. Zawsze to samo. Zawsze gadają.
Lepiej się w nic nie pakować.
yy, ten miecz i ten, i
Jeśli myślisz, że...
i jakieś tam jedzenie, no czyli bzdety same. No nieważne. Yy, tak czy siak, na razie pójdziemy sobie tutaj, wejść tutaj, bo sprzedawać do tego ziomeczka. Albo czekaj, stone. Kim ty jesteś? Czy ty sprzedajesz?
Za Gomeza.
Za Gomeza. Um.
Jesteś kowalem, czyż nie?
Racja.
Sprzedajesz oręż i zbroję?
Handlem bronią para się Skip. Ja zajmuję się tylko pancerzami.
Okej, bym coś kupił u ciebie.
Masz może coś ciekawego na sprzedaż?
No, kupiłbym coś.
Tylko pancerze dla strażników, a ty nie jesteś jednym z nich, dlatego będziesz musiał poszukać gdzie indziej.
On... Yy, frajerze. Dobra, no trudno. Tam są jakieś drzwi, może pójdziemy. Skip.
Za Gomeza!
Za Gomeza oczywiście.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Mam kilka drobiazgów na sprzedaż.
No, spoko. Wytrychy. Masz dużo bryłek rudy, masz niewykończony miecz. Miecz sędziego, trzydzieści obrażeń. Kurde, nie wiem jaki mam, ale ten pierwszy mam lepszy na pewno. Uuu, chwila, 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 chwila! Ale ten miecz bojowy chyba jest silniejszy niż mam ten, co mam teraz. Poczekaj, poczekaj, muszę zobaczyć jaki mam obecnie, bo nawet nie wiem. Um. Uuu, strasznie mi misji było. Niezaliczone misje, no wiadomo, nie da się ten... No, no nie da się tych misji zaliczyć póki co, no... Jeżeli przyjmie się... Jeżeli jestem członkiem, no właśnie, tego. Gomeza, no dobra, na razie zostawiamy to. Czekaj, jaki by mam broń? Mam broń trzydzieści dwa, no właśnie, czy dobrze kojarzyłem. Okej, to bym kupił od ciebie broń, tą broń.
Za Gomeza!
Dobra, mordo.
Przy...
Mam...
Nieważne, dawaj te bronie. Miecz bojowy, właśnie, on mi się przyda. No, pozostałe już nie bardzo. Ten miecz bojowy będzie spoko. I dużo bryłek rudy, masz bardzo dużo bryłek rudy. I to mi się przyda. Na pewno. Dobra, dziewięćset jedenaście, tak? Dobra, teraz tak. Ta to ci mogę, co ci mogę dać? No to ci mogę dać dużo niewykończonych mieczy, które są dużo warte jeszcze.
Dobra. I coś, i jakieś drobniaki na przykład. Mm, na przykład to i piekielnik. No i pięknie. Dobra. Um, pyk. Kładziemy. Yy, idziemy do broni. Miecz bojowy. Troszkę, no ale trochę lepszy, jak widzę, trzydzieści trzy obrażenia. Spoko. Także fajnie. Mamy trochę lepszą broń. Czy tam możemy wejść? To mnie ciekawi. Zaraz się przekonamy, czy możemy. Okej, kumam, czyli nie bardzo, niby nie idzie wejść. A tutaj? A tutaj idzie, okej. I to bez problemów, nic mi nie, nie robisz. Okej, gdzieś se idę, nie wiem gdzie. O, kolega.
Dość tej paplaniny.
Nie wiem, czy wiecie, ale to jest ziomeczek, z którym miałem... Który mnie uderzył w twarz, tak delikatnie mówiąc, coś to jest Bullit.
Kogo my tu mamy?
No właśnie.
Czy to nie ta ofiara, którą ochrzciłem wcześniej? Czego chcesz? Przyszedłeś po repetę?
Ciekawe, czy mam z nim szansę w sumie.
Przyszedłem pogruchotać ci szczękę.
Ha! No to chodź tutaj i spróbuj szczęścia, synku.
Mm. No raczej nie mam szans jeszcze, raczej jeszcze nie mam szans. Mam trochę za mało armora. Przyda mi się lepsza zbroja, więc sobie pójdziemy stąd. Ale okej, okej, okej. Znaczy, może na pałę bym dał sobie z nim radę jak z krzykaczem, ale... Ale... No właśnie, jest to jedno ale.
Ludzie zawsze gadają.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie ma sensu, wychodzimy sobie stąd. Poczekaj, poczekaj, czy tu, czy tu możemy iść?
Czekaj. Łapy! Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Aha, jestem tutaj. Okej, po prostu innym wyjściem wyszedłem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Aha, tak przeszedłem taki, taki ciąg, okej, okej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Um, dobra, mamy tu ziomeczków jakiś do gadania.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pogadamy sobie. Z Bullitem nie mam szans jeszcze na razie. Siekacz.
Za Gomeza.
No tu każde wrażenie z tego meza. No, nie mogę z tobą gadać na razie, okej. W porządku. Tutaj nie byłem jeszcze, nie gadałem z wami. A ty będę masz jakieś imię, masz właśnie Skorpion.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Za Gomeza.
Za Gomeza!
Oczywiście. I z tobą też nie mogę gadać, rozumiem. No to pewnie mógłbym gadać, jakbym był strażnikiem, ale póki co nie jestem. Uuu, bryłki rudy, bang bang. Zbieramy jeszcze.
E, tam jest jakieś wejście. Też jest wejście. No w sumie rozejrzymy się tak naprawdę, bo mówię, nie byliśmy tutaj jeszcze, więc może warto się rozejrzeć. Aczkolwiek tutaj chyba nic nie ma nawet. Boże, bez i. Ech, no dobra, trudno. Czy tu mogę wejść? Mogę. Ale czy coś tu jest ciekawego w sumie? No nawet żadnej skrzynki nie ma. Kociołki, kociołki. Może na górze? Nie, to nic nie ma. Dobra, idziemy w takim razie sobie stąd, bez i. Dobra, idziemy sobie stąd, nie ma co, nic tu po nas. Mm. Tutaj, co tu jest? Okej, ruiny. Swego rodzaju ruiny i nic poza tym, okej. Stąd też możemy sobie pójść. Dobra, wy sobie ćwiczycie. Okej. O, tu ko- kolega jakiś powieszony został. Mm, dobra, no i tu mamy kolejnych. I tu mamy magów. Mamy tutaj magów. Także w porządku. No i właśnie, pamiętacie? To coś, co mieliśmy zrobić. Czyli e, list do arcymistrz, list do arcymistrzów magów ognia. Możemy wreszcie to zrobić. Także um, porozmawiamy sobie. Może na początku z nimi. Kim wy jesteście? Torres i Rodriguez.
Myślałem, że to...
Torre, Torres.
Witaj!
Siemanko. Witaj, magu.
Witaj, magu.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece. Zajmuję się sprzedażą magicznych artefaktów i mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
Okej.
Poszukuję magicznych ksiąg.
No i ty sprzedajesz pewnie jakieś. No tak, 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 tak. Ale masz potki, więc potki od ciebie kupię. No, jakieś tam bzdety mądrości bogów, srata tata, trzeci ksiąg magii, dobra. Nic poza tym. Dobra, dam ci za to mieczyki.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot.
Cztery. Okej. Okay. Potrzebuję większej mocy.
Potrzebuję wie...
Pokażę ci, jak zwiększyć twoje...
No tak, i tu dasz mi manę, okej, to tam też tego nie potrzebuję. No, powiedz mi, jak zostać magiem.
Co powinienem zrobić, żeby zostać magiem?
Z ciekawości.
Porozmawiaj z mistrzem Corristo, jeśli znajdzie czas, żeby cię wysłuchać.
Okej, w sumie jesteś spoko, ziomeczek, mogę pogadać. Eee, poczekaj, poczekaj, jeszcze chwileczkę. Co słychać w świecie magii?
Co słychać w świecie magii?
Nie twój interes.
No! Żal. Czekaj, chcesz sam pogadać.
Witaj.
Szukam arcymistrza magów ognia.
No właśnie.
Zgłoś się do Miltena, a teraz znikaj.
Ale jesteś miły, w sensie do paru spraw był miły, a do paru nie, nie za bardzo. Dobra, chleb. Zjem sobie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Eee, dobra, Milten, tak, w sumie, czyli w sumie nic mi nie dałeś, jeszcze pogadam z Rodriguezem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pewnie tam jest Milten, albo w środku.
Witaj, przyjacielu.
Że się dowiemy.
Szukam arcymistrza magów ognia.
Zgłoś się do Miltena. On się zajmuje kurierami.
Ale ja nie jestem kurierem.
Przepuść mnie!
Chyba że z zewnętrznego świata, no to, to, to rzeczywiście.
Pewnie masz rację.
Dobra, czyli muszę tutaj, tak? Dobra, Milten. Mam nadzieję, mordo, że mi pomożesz.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mm, no, ty, tak, ty jesteś Milten, okej. Czyli masz...
Witaj.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Czy muszę z tobą pogadać?
Szukam arcymistrza kręgu ognia.
Chodzi ci o Corristo? Czego od niego chcesz?
Um, no, mam list.
Mam list dla arcymistrza.
Jesteś posłańcem z zewnętrznego świata?
Tak.
Tak, jakiś mag dał mi to pismo, zanim zrzucono mnie na dół.
Pokaż to pismo.
Mm.
Tak długo jak mnie to.
Tylko zachowaj to wiedzieć.
Najpierw chcę dostać jakąś nagrodę, właśnie.
Najpierw chcę dostać moją nagrodę.
Corristo każe Torrezowi wydać ci nagrodę, jak tylko obejrzy ten list. Jestem sługą Innosa. Nigdy nie kłamię. A teraz daj mi ten list.
Pewnie masz rację.
No, kurde, nie wiem co teraz... Nie wiem co teraz zrobić do końca. Cholera.
Chciałbym być teraz.
Eee, eee, nie wiem co zrobić.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co.
Nie wiem co mam zrobić. Kurde.
Zawsze to samo.
Co zrobić, co zrobić?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
God damn it, nie wiem, chwila, chwila, muszę pomyśleć. Eee, <laughs>
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Cholera.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni.
Ludzie zawsze gadają.
Tak długo jak mnie to nie.
Od razu wiedziałem, że będą.
Kurde. God damn it. Eee.
Może.
Dobra, czekajcie, muszę sobie przypomnieć, jak to było.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
<clears throat>
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie mój problem.
O, goddammit, nie pamiętam. Eee...
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może...
Może.
To nie było zbyt.
Dobra, nie wiem, dam ci.
Oto i ono.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ależ ten list zaadresowano do Xardasa.
Co w tym takiego niezwykłego?
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa. Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę czarnej magii. Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków. Chyba całkowicie poświęcił się swoim badaniom. Xardas próbuje na własną rękę dowiedzieć się, co poszło nie tak przy tworzeniu bariery. Zaczekaj tu na mnie, niedługo wrócę.
Okej.
Pewnie masz rację.
Okej, w porządku, idziesz pogadać ze swoim ziomeczkiem, tak?
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Jak jest szczery, no to dobra.
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść do Torreza i wybrać sobie nagrodę.
Okej, w porządku. No wiemy, gdzie jest ten Torres.
Gdzie znajdę tego Torreza?
W ciągu dnia znajdziesz go pewnie przed świątynią. Noc spędza w środku, jak my wszyscy, ale tylko magom wolno wchodzić do świątyni, więc możesz z nim porozmawiać jedynie za dnia.
Aha, dobra, dobra, muszę się pośpieszyć.
Opowiedz mi coś o magach ognia.
Krąg magów ognia czerpie swą moc z łaski Innosa. Bóg światła, prawdy i sprawiedliwości roztacza nad nami swoją opiekę. Magowie są jego wybrańcami i pozostałych ludzi traktują w sposób należny wybrańcom. Przyjęcie do kręgu to najważniejszy moment w moim życiu. Opiekę nade mną roztoczył sam Corristo, który twierdzi, że wniosłem do naszej społeczności powiew świeżości. Od tej chwili cały mój czas poświęcam na ciągłe doskonalenie umiejętności magicznych. Mam nadzieję, że pewnego dnia zostanę przyjęty do wyższego kręgu.
Okej, rozumiem.
Chciałbym zostać uczniem maga, tak jak ty.
No chuj, że jestem cieniem.
Corristo wybrał mnie, bo oddałem szczególne usługi potężnym magnatom. Jeśli naprawdę chcesz zostać jego uczniem, musisz wykazać się czymś niezwykłym. No i oczywiście musisz najpierw zostać przyjęty do starego obozu. Corristo niechętnie patrzy na ludzi z innych osiedli.
No i... ale już jestem, mordo, więc...
Do zobaczenia!
Whatever. Dobra, Torres, to byłeś ty chyba, tak?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tak jest, dobra, Torres, mam sobie wybrać nagrodę chyba jakąś, e, mordo. Nie Rodriguez, Torres.
Witaj.
Yy, poczekaj, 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 poczekaj. Mam nagrodę sobie wybrać za tę chwileczkę, drugi save'ik zrobimy. Bo może...
Pozwól.
Już, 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 mordo, spoko, spoko.
Witaj.
Właśnie.
Przysyła mnie Corristo. Przyniosłem mu list z zewnątrz i mam sobie wybrać nagrodę.
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę i otrzymasz każdą nagrodę, jakiej zażądasz.
I mam teraz do wyboru coś. Oh my god, tak szczerze...
Hmm. No mam ten pierścień siły już, więc w sumie jest mi useless. O, nie wiem, co najwięcej warte.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No te trzy zwoje też w sumie są mi useless. Dobra, dawaj pierścień.
Wezmę ten pierścień siły.
Tak jak się spodziewałem.
W czasach na nikim nie można polegać.
Proszę, oto on.
Ale mam już, no to dobra. Niech będzie, no powiedzmy, że jest taka, widzicie, no już, już, już mordo, posuwam cię.
Pozwól mi przejść.
Tak się nie ruszasz z miejsca. A nie ruszyłeś się. Pierścień życia, no mam już pierścień. A nie mam pierścień mocy. A, w sumie mam teraz trzy takie pierścienie, spoko. Ale póki co nie są mi one aż tak potrzebne, więc no nieważne.
Ludzie zawsze gadają. Może.
Trudno.
To się chyba nigdy nie skończy.
No dobra, no co, zrobiliśmy tak naprawdę, tak naprawdę tutaj wszystko, co się dało.
W tej historii musi...
Porozmawialiśmy sobie z każdym.
Mam już dość tej paplaniny.
Yy, no i co? Zapiszemy to sobie. No i tyle, i tyle. Wychodzimy i nie wiem, będziemy rozmawiać z Diego może, może z Torusem jeszcze porozmawiamy. Chciałbym lepszą zbroję, nie? Czy, mo czy mogę dostać Torus?
Za Gomeza!
No już mówicie wszyscy za Gomeza. No ale właśnie powiem ci o tym.
Udało mi się. Zostałem przyjęty do obozu.
No.
Gratuluję, chłopcze. Dobrze ci radzę, trzymaj się blisko Diego. Do Gomeza lub Kruka idź tylko, jeśli masz coś naprawdę ważnego do powiedzenia.
Okej, no jak się masz?
Jak się masz?
Nowy obóz nie sprawia nam zbyt wielu.
Okej, aha, coś nowego żeś powiedział, fuck. Dobra, minąłem to. No trudno, Diego mordo.
Za Gomeza!
Jestem przyjęty. Uhuhuhuhu, jaką masz fajną zbroję.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Daj mi to.
Mogę dostać taką zbroję jak twoja?
A masz dość rudy?
No człowieku.
Trzymaj się.
Uhuhuhu, jaki upgrade. Jezus Maria, zaraz zobaczycie, Matko Boska. Przecież będę plus dziesięć do tego, plus dwadzieścia, plus dziesięć, plus dziesięć. Jezus Maria. Bum! O, ale teraz ten kozak. Dobra, Bully. Bully teraz, zobaczymy, czy teraz mamy z nim szansę.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Może teraz, może teraz mam z nim szansę w sumie, jak dostałem taki zastrzyk.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Czy jeszcze nie? No być może nie mam cały czas z nim szans. Ale trudno. Najwyżej dostaniemy bęcki. Yy, Bullit. Siemanko.
Za Gomeza! Kogo my tu mamy?
Przyszedł.
Ha!
Kurde, beznadziejnie walkę zacząłem. Ale jest do zrobienia, gościu, jest do zrobienia, nie schodzę. Tam jeden strzał chyba więcej jest mi potrzebny, więc spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Wiem, że mogę to zrobić później, ale... Why not? No nie, może coś, może coś dostaniemy, nie? Od niego okradniemy go.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Spróbujemy. No możemy tu z nim pogadać w sumie? Siemanko.
Za gom... Kogo my... Przy...
A, to nie mogę.
Łapy precz! W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No, typie! No nie, tak blisko byłem! Zrobię go. Zrobię go, już wiem, że go zrobię, tylko że muszę teraz z nim podejść na równi. Ale ja go zrobię. Na luzie ja go zrobię, chyba. On jest do zrobienia. Wiem, że jest do zrobienia, więc go zrobię. To teraz tak, oszczędzimy sobie jeszcze parę sekund.
Łapy precz! Mam już dość tej paplaniny.
Um, save'ik. Dobra, Bullit.
To się chyba nigdy nie skończy.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Ja go zrobię, tylko że no nie może pierwszy wyciągnąć broni, bo tak to wiadomo, że przegram. Muszę się od niego odsunąć ewentualnie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Kogo my tu mamy?
No tak! Boże, no fajnie, pięć ciosów dostałem. Fajnie, fajnie. Kurde. Ja go zrobię, zobaczycie. To się uda. A to mówię.
Lepiej się do tego nie mieszać. Kogo my tu... Kiedyś tak wszystko się załatwiało.
No i pyk, mówiłem. Można mięso, ser, piwo, chleb, jabłko, bełt, lekka kusza,
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jeśli myślisz, że...
miecz strachu.
Jeszcze pożałujesz.
No, chłopie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Miecz strachu, uuu, hu, hu, piękny mieczyk. Co tam?
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No i fajnie, zrobiliśmy Bullita. Niech się podniesie, może z nim porozmawiamy.
To się już więcej nie
No, niech się niech wstanie.
Jeszcze pożałujesz.
No ale... Mogę z tobą pogadać?
Musisz uważać na to, co mówisz przy
E, mordo. Chcę pogadać.
Mam już dość tego fachu.
No. Eee. Typie. Mogę z tobą pogadać? Się obraziłeś.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Kurde.
Zawsze to samo.
O mygy, coś się popsuło.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To się chyba nigdy nie skończy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Fuck.
Od co? Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
O, goddammit. Poczekajcie. Spróbuję zaltabować, może coś się naprawi.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak więc skrócimy ten odcinek, bo kurde, gra się nie chce zapisywać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
O Jezus, escape nie działa, tak jakby. Dobra, w takim razie jestem
Gadajmy lepiej o czymś.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
zmuszony, żeby ten odcinek był trochę krótszy. No ale cóż, nic na to nie poradzę, także. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, na razie, cześć.